Każda informacja, która może zaszkodzić kobiecie narcyz, będzie ukrywana. Witam. Dzisiaj powiem Ci o ukrywaniu informacji przez kobiety narcyz. I będą to robiły tak naprawdę wszystkie. Na pewno trafi się jakiś wyjątek od reguły, ale 99% kobiet narcyz to jest właśnie ich ta przypadłość, że będą ukrywały wrażliwe informacje, które mogą jej zaszkodzić z nowym źródłem zasilania. I zazwyczaj widać to na portalach społecznościowych i tak dalej. I tutaj bym podzielił kobiety narcyz na dwa typy. Oczywiście wszystkie będą ukrywały informacje, te, które mogą jej zaszkodzić, ale chodzi tu o to, że będziemy mieli dwa typy kobiet narcyz. Będziemy mieli typ taki, że dziewczyna będzie normalnie imię i nazwisko miała na portalu i będzie druga dziewczyna, która będzie miała ukryte imię i nazwisko, będzie miała jakieś fejkowe konto i tak dalej. I obie będą zaburzone narcystycznie, naprawdę, bo będą miały wspólny mianownik. Będą oba te typy będą ukrywały swoje informacje. I teraz zobacz, żeby to wyglądało tak na pozór normalnie, dziewczyna będzie miała imię, nazwisko i tak dalej i ona będzie dodawała ludzi, którzy są dla niej, jakby to powiedzieć, dobrym źródłem zasilania. Ona sobie ich zawsze w kolejkę będzie wrzucała, ona będzie kładła sobie je na półkę. I teraz zobacz, wyobraźmy sobie, że taka dziewczyna ma na przykład Instagram, to ona przykładowo, jeśli nawet była u jakiejś koleżanki na urodzinach, przykładowo osiemnastka, i tam są zaufane koleżanki i tak dalej, i przykładowo ona przyszła z jakimś chłopakiem tam, no to jeśli dziewczyna będzie oznaczała te wszystkie zdjęcia, to jeśli ona będzie z tym chłopakiem w parze, to oczywiście da się oznaczyć. Rozumiesz? Da się oznaczyć, żeby ten gościu się nie domyślał, że coś jest nie tak, bo wiadomo, ona powie, że nie, nie chcę, czy coś tam i tak dalej, ale dlaczego nie chcesz? No bo gdzieś tam mam innego chłopaka i nie chcę, żeby się dowiedział. Nie, nie, to by było za łatwe. Pamiętaj, że kobieta narcyz jest mistrzynią manipulacji, no nie? I ty, jak się spotykasz z kobietą narcyz, często <laughs> nie będziesz nic podejrzewał, bo wszystko będzie takie naturalne. Tutaj naprawdę trzeba mieć mega skilla, mega poziom. I teraz zobacz, przykładowo ta dziewczyna przyszła z tym gościem na tą osiemnastkę, zaprosił ją i tak dalej i zobacz, jak ona z tym gościem jest, to ona się tam da oznaczyć, no nie? Ewentualnie nie oznaczy się w ogóle, no nie? Nie oznaczy się w ogóle, bo po prostu stwierdza, że nie chce, może ona po prostu sama się odznaczy, może nie będzie chciała, może po prostu też nie będzie tak, że jak jej nikt nie oznacza, to na to nie nalega i tak dalej, no nie? Dzięki temu ten gościu sobie będzie myślał, no wszystko jest okej, no nie? I tak dalej. No ale gdy przykładowo z tym gościem zerwie, czy przykładowo już go wykorzysta, no nie? Prześpi się z nim, czy coś tam, no to ona automatycznie, jeśli jest na tym znaczniku, czy gdzieś tam, no to raz, że go wywali i zablokuje, dwa, wyrzuci te zdjęcia ze znaczników z profilu, nie będzie jej widać. Może nawet kazać tej koleżance, u której była na tych urodzinach 18, że wyrzuć te zdjęcia z tym gościem, bo nie chcę, żeby na nich być i tak dalej, bo on zaraz sobie będzie coś wkręcał, jakaś tam historyjka poleci i może dziewczyna tak zrobić. Ewentualnie ona wyrzuci te znaczniki, rozumiesz? I na jej profilu nie będzie widać, a nikt tych gdzieś tam profilów nie znajdzie, tych zdjęć, no bo to jest gdzieś tam jakieś tam dalekiej koleżanki i tak dalej, i tak dalej. Więc ona w tym momencie, gdy poznaje nowego gościa, jest czysta. Jest czysta, że może powiedzieć, że nie miała chłopaka. Może zaniżyć liczbę gdzieś tam, może zaniżyć liczbę gości, z którymi spała, dzięki temu prezentuje się wiarygodniej, rozumiesz? Dzięki temu prezentuje się wiarygodniej. Zablokowała tamtego gościa, żeby on po prostu, jakby to powiedzieć, no nie wysypał się, rozumiesz? Żeby po prostu nie gdzieś tam nie zrobił jej takiego negatywnego PR-u, wiesz co, żeby zaczął coś tam mówić, po prostu żeby nie robił jej no problemów, no nie? Więc ona po prostu ukrywa te informacje i może być tak, że wchodzisz na jakiś profil jakiejś dziewczyny i po prostu są znaczniki tylko takie bezpieczne, albo w ogóle nie ma wcale. Rozumiesz? Nie ma wcale. Ale gdy wejdziesz sobie na jakiś profil jej koleżanki, to nagle widzisz, aha, tu była z koleżankami, tu była z koleżankami, tu była, tu była, tu była, tu była i po prostu w 5 sekund jesteś w stanie szybko gdzieś tam tak o, zobaczyć, znaleźć, no nie? I już widzisz, że coś jest nie tak, rozumiesz? I już widzisz, że coś jest nie tak. I często właśnie jest tak, że kobiety narcyz będą ukrywały informacje, które mogą zagrozić jej nowemu źródłu zasilania. Może być tak, że zobacz, kobieta ma takiego na przykład face'a i ona tam ludzi dodaje, bo ogólnie musicie zrozumieć, że każda kobieta narcyz, ogólnie większość osób korzysta, jakby to powiedzieć, ze swoich aplikacji. Jedna osoba będzie więcej korzystała ze Snapchata, druga osoba będzie więcej korzystała z Instagrama, trzecia osoba będzie korzystała z Messengera, czwarta będzie korzystała z jakiegoś Telegrama i po prostu każda dziewczyna będzie siedziała na swoim, jakby to powiedzieć, no ulubionym programie, na swojej ulubionej aplikacji, no nie? Okej, ona może mieć te wszystkie, no nie? Może mieć połączone, bo na jednym będzie miała jednego gościa, na drugim będzie miała drugiego, na trzecim będzie miała trzeciego, a może mieć tak, że na wszystkich trzech Na wszystkich trzech będzie miała tego samego gościa, no nie? I tak dalej. Ale widzisz, najważniejsze tutaj są informacje, no nie? Najważniejsze tutaj są informacje. Może być tak, że dziewczyna przykładowo mieszka w jakiejś małej miejscowości spod Warszawy i tak dalej i tam ma na przykład na fejsie wpisane tą miejscowość, a ona już się dawno gdzieś tam przeprowadziła na studia, na przykład do Warszawy i ona nie zmienia miejsca zamieszkania, nic tam nie aktualizuje, nawet nie dodaje informacji do jakiejś szkoły, chodzi i tak dalej, tylko po prostu ma miejsce jakieś tam pod Warszawą i to też jest jakby to jest ukrywanie informacji, no nie? Ukrywanie informacji, żeby jej jacyś tam byli faceci czy coś nie wiedzieli, co ona tam robi, co ona studiuje i tak dalej, i tak dalej. Rozumiesz? Więc ona cały czas kontroluje przepływ informacji. Po co to robi? Po co to robi? Bardzo proste, że w razie gdyby poznała nowego gościa, to ona potrafi mu dużo rzeczy wmówić, zmanipulować. Rozumiesz? Wyobraź sobie taką sytuację. Na bazie mojej, to jest najlepsza baza. Wyobraź sobie, że w każdym mieście mam inną dziewczynę. Wyobraź sobie, że mam trzy dziewczyny. Wyobraź sobie, że mam trzy dziewczyny, z którymi, no, z dwiema się gdzieś tam spotykam, a jedna po prostu jeszcze jest gdzieś tam nieogarnięta. I to są takie szczere fakty. Ja tak robiłem. W ogóle się tego nie wstydzę powiedzieć, w ogóle się z tego nie wstydzę mówić. I na przykład mam na przykład jedną dziewczynę tylko na telefonie, nie mam ją na żadnych mediach społecznościowych i tak dalej. Drugą mam przykładowo tylko przykładowo na Insta, trzecią też mam na Insta, ale też mam na Messengerze, wiesz co chodzi. I przykładowo każda jest z innego miasta, no nie? I przykładowo, jakby to powiedzieć, te dziewczyny są obok siebie, i ja się z nimi gdzieś tam wychodzę, spotykam. Rozumiesz? I ja się nie oznaczam z jedną, jakby to powiedzieć, nie oznaczam się z dziewczynami. Bo jakby tamta zobaczyła i tak dalej, i tak dalej. Nawet miałem taką sytuację, że z jedną dziewczyną gdzieś tam byłem na spotkaniu, a za mną stoi laska, <laughs> z którą gdzieś tam ostatnie spotkanie proponowałem i stoi za mną, i stoi za mną, no nie? No i później się z tamtą gdzieś tam rozstałem i do tej, co stała za mną, napisałem, bo nie, ona jest taka też dziwna, bo nie można się do niej dodzwonić. No ale się spotkała ze mną. Wiecie, o co chodzi. Świeży temat. Więc no mówię, widzisz, jak ktoś ogarnia dużo osób czy coś, to musi kontrolować informacje, wiesz? Więc ja na przykład na jakąś tam relację, no nie wrzucę sobie, że się obściskuję z jakąś dziewczyną gdzieś tam na jakimś jarmarku, no bo zaraz wysypią mi się dwie inne dziewczyny, no nie?
Tak to działa, no nie? No widzisz, kobiety, z którymi się spotykam, mnie tego nauczyły. Widzisz, z kim się zadajesz, w takim sensie taki się stajesz i to jest chore, no nie? Że nawet jeśli ja nie chciałbym taki być, no to jakby to powiedzieć, sypiając z tymi kobietami, ja przejmuję od nich dużo bardzo takich zachowań, które wychodzą, jakby to jest nieświadomie. Rozumiesz? No bo na przykład spotykam się z kobietą narcyz, to ja nie będę gdzieś tam czekał cichutko i tak dalej, bo ja wiem, że ona też sobie gdzieś tam ogarnia innych na boku, więc ja robię to samo. Rozumiesz? Więc ja robię to samo. I tak to działa, że widzisz, no taka kobieta przykładowo, jak idzie to wyczuć, no nie? Idzie to wyczuć. I najlepiej jest czasem tak zapytać, no słuchaj, bo tam jak się nie spotykaliśmy przez pół roku, no ty tam byłaś oznaczona na jakimś tam zdjęciu, no nie? Dlaczego jak zaczęliśmy się spotykać, to nagle usunęłaś te zdjęcia, ten znacznik i takiej zadajesz jej takie pytanie, ona i teraz wchodzi kłamstwo, no nie? A, bo coś tamtego i tak dalej. Widzicie, wszystko wiesz. No ja mówię, no ale jeśli się z nim przespałaś, to nic się nie stało, no jejku. Przecież się nie spotykaliśmy. Wolno ci. No co ty, za kogo ty mnie masz i tak dalej. Po prostu nie chciałam być tam oznaczona, bo on sobie coś tam wkręca, on zaraz do mnie wypisuje, czy my się tego i tak dalej. Spoko, nie czepiam się, robisz co chcesz, no nie? Tylko to się wydało dla mnie takie dziwne, no nie? Że się wstydzisz czy coś, no nie? I na przykład ja tak gadam z laskami, no nie? Mi to w ogóle nie przeszkadza. Mi to naprawdę w ogóle nie przeszkadza. Mam na to wywalone totalnie. Sam nie jestem lepszy. <laughs> Więc jakby to powiedzieć, pełen luz, no nie? Ale no mówię, zazwyczaj kobiety gdzieś tam zaburzone, no będą kontrolowały bardzo informacje, wiesz, będą kontrolowały. Ja jak byłem młodszy, miałem tak, że jak się, ja ci powiem, dlaczego teraz tak nie robię, że bo kiedyś wrzucałem zdjęcia z jakąś dziewczyną, co się spotykałem, ale konsekwencją było to, że dużo dziewczyn mnie wywalało ze znajomych. Wiesz, o co chodzi? Czyli niby do dziewczyny nic nie podbijałem, wiesz, nic nie podbijałem, gdzieś tam się, nie wiem, zatańczyliśmy razem, ona mi wysyła zaproszenie, coś sobie tam dopowiada, no okej, przyjąłem i tak dalej, no i później jak gdzieś tam wrzucam z inną dziewczyną, jakieś tam się obściskujemy czy coś i ta już mnie wywala, no i co ty se dziewczyno tam gdzieś tam no wiecie, o co chodzi, naprawdę. Więc no mówię, to widać miał jakieś ukryte intencje i tak dalej, i tak dalej. Choć no mówię, u normalnych dziewczyn jest to <clears throat> takie U normalnych dziewczyn jest to takie normalne. Dzisiaj jest tak, że ja ci powiem tak, dzisiaj jak jestem z dziewczyną w jakiejś relacji, to ja wrzucam zdjęcia, ja mam totalnie wywalone, ja specjalnie właśnie wrzucę zdjęcie z panienką i się oznaczymy i tak dalej, bo wtedy ja wiem mniej więcej, co się może wydarzyć, no nie? Bo ona wtedy mi powie, że nie, nie wrzucajmy, że później, że innym razem, czy nie, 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 wrzucamy od razu, nie? Bo widzisz, bo ona się boi, że jak wrzuci, to wyjdzie z niej, że działa na kilka frontów. Mi to tam, wiesz, wywalone, bo ja to sobie szybko ogarnę jakąś nową nawet laskę gdzieś tam na ulicy, nawet jak mi jakaś stara zobaczy czy coś i mnie wyrzuci. U kobiet to działa troszkę inaczej, widzisz, kobieta nie wyjdzie na ulicę i nie będzie podrywała gości, no nie? Ona dlatego buduje swoją bazę czasem no nawet miesiącami, a nawet latami. Rozumiesz? Nawet latami buduje bazę gości potencjalnych, z którymi później będzie mogła się spotkać, więc ona nie chce takich wycieków. Rozumiesz? To tak jak jakąś tam grę produkują i nagle jest jakiś wyciek. Wychodzą jakieś informacje, że zrobili tu jakąś grę i tak dalej. No i oni są źli wtedy. Bo oni są źli, bo oni chcieli gdzieś tam to zataić trochę, poczekać aż ta gra będzie już prawie ukończona, bo później ludzie zaczynają zadawać pytania i tak dalej, i tak dalej, tak zniecierpliwieni są i po prostu no jakby to powiedzieć, nie kontrolują wtedy tego, bo już wszyscy wiedzą, że jakaś tam gra wychodzi, a nic o niej nie mówili i tak dalej, a tu już jest prawie zakończona stadium, niedługo miały jakieś spoty pójść z tym i to im tak trochę zepsuło marketing, no nie? Tak samo tutaj u kobiety. Jeśli z kimś tam sobie flirtuje, wypisuje i tak dalej, no to taki po prostu zdjęcie mogłoby jej zepsuć marketing, bo ona mogła zupełnie co innego mówić, ona mogła mówić, że nie ma faceta, ona mogła mówić, że przykładowo, że jasne, możemy się spotkać, teraz potrzebuję więcej czasu i tak dalej, a tu nagle jest z innym gościem i to mogłoby się wysypywać. Dlatego widzisz, często jest tak, że jak wchodzisz z jakąś dziewczyną w relację, rzucaj zdjęcie dosyć szybko. Nie bój się tego, na przykład jak po seksie, no nie? Po seksie wrzućcie razem, nie wiem, niech ktoś wam zrobi zdjęcie, sweet, fotkę i tak dalej, to jest spoko wtedy, to jest spoko i naprawdę ty jako facet nie powinieneś na tym aż tak ucierpieć, no bo jak masz dziewczynę, widzisz, że to pokazujesz, to czasem jest tak, że inne dziewczyny jeszcze bardziej do ciebie będą leciały, wiesz? Mówię, umysł roju, jak jesteś atrakcyjny, masz panienkę, to przyciągasz inne dziewczyny, no nie? Byłe swoje też niesamowicie przyciągasz wtedy, no nie? Bo one cię stalkują. Jeśli widzą cię z inną dziewczyną, taką super ładną, bo dziewczyny, jakby to powiedzieć, znają się na urodzie, dziewczyna widzi, że druga dziewczyna jest ładniejsza od niej, no to wtedy ona się odpala, wiesz? No to wtedy ona się odpala, gorzej jak dziewczyna jest brzydsza, to wtedy brzydka i tak dalej. No nie? Więc no to działa, wiesz, to działa i to też chronisz w pewnym sensie siebie przed manipulacją, bo dziewczyna, mówię, udaje, znaczy kobieta narcyz może udawać, no nie? Że ona wrzuci zdjęcie, ale wrzuci zdjęcie bez ciebie.
Właśnie jest to, że to jest taki trik na kobiety narcyz, że trzeba wrzucać wspólne, jedziecie, na przykład jedziecie sobie nad morze, no to wrzuć wspólne wasze zdjęcie właśnie w tym dniu, oznacz ją i tak dalej. I właśnie o to chodzi, bo wtedy, jakby to powiedzieć, jej kontrolowanie informacji w tym momencie mogłoby jej popsuć, rozumiesz? Mogłoby jej popsuć wizerunek. No bo zobacz, jeśli, patrz, dziewczyna wrzuca zdjęcie z facetem, inni gości to widzą, no nie? Inni goście to widzą, no i tak troszkę się dystansują, no nie? I nagle jeśli ona z nim zerwie i tak dalej, no to ona już nie może nie mieć takiej super czystej karty. Wiecie, o co chodzi? Może być tak, że ona nie wszystko im opowie, tak jakby chciała, bo fakty są troszkę inne, no nie? Fakty są troszkę inne i to jest właśnie spoko. To jest właśnie spoko. Poza tym no wszyscy będą widzieli na przykład, że się kłócicie, bo wyrzucacie to zdjęcie, dodajecie, no nie, i to też pokaże, jaka gdzieś tam jest stabilizacja w relacji, a dokładnie mówiąc jej brak. Dlatego no mówię, dodawaj, wiesz, nie bój się tego, bo naprawdę w pewnym sensie no widzisz, z czym masz do czynienia, choć są dziewczyny, które mają na to wywalone. Wrzucisz z nią zdjęcie, jest ok, wszystko fajnie, później ona cię zostawi, wyrzuci zdjęcie i dalej będzie robiła to, co robi, no nie? Więc no mówię, są różne typy, jakby to powiedzieć, działań kobiet narcyz, ale zazwyczaj większość informacji będzie kontrolowana i zazwyczaj jeśli kobieta nie chce z tobą być, rozumiesz, że jesteście w związku czy coś, a ona nie chce z tobą być, udaje, no to wtedy nie pozwoli ci wrzucić wspólnego zdjęcia, co jest dziwne, bo jeśli się spotykacie, jeździcie i tak dalej, no to no, jeśli jej uczucia są szczere, no to powinna właśnie wrzucić. Bez problemu, bo dziewczyna będzie chciała się pochwalić, no nie? Wtedy widzisz, to jest też taka oznaka, że no masz większą kontrolę, tak bym to powiedział. Masz większą kontrolę, no bo wyobraź sobie, że wchodzisz gdzieś tam na profil do dziewczyny, dodajecie się i tam nie ma żadnych gości, ani nic i tak dalej, no nie? No, a pomimo tego, że było ich ogromna ilość. Więc no mówię, czasem trzeba zaburzyć porządek manipulatorce. Tyle.